Co sądzisz o swoim tacie? Słuchajcie, powiem wam.
Dobra, to i tak muszę iść. Idę zrobić.
Dobra. Rozwinę wam temat z moim ojcem w takim razie, a Ulfi pójdzie to zrobić. Słuchajcie, mój tata ogólnie jest osobą, która jakby no, nie lubi się pokazywać w sieci. Po prostu jest bardzo jakby, no, żyje incognito. Nie jest co prawda żadnym gangsterem, ani nikim właśnie ze światka przestępczego, ale po prostu nie chce się pokazywać. No i po prostu kiedyś bardzo zależało mi też na tym, żeby tam coś nagrać, jak jeszcze tam multi nagrywał z tatą czy coś, no to była taka sytuacja, że prosiłem, no ale zawsze spotykałem się z decline'em, czyli insta rezygnacją właśnie z tego typu pomysłów. Było mi wtedy trochę przykro, ale no, wyrosłem na mega zjeba. Ojcze, mogłeś mnie uratować. Tyle. Mój tata jest po prostu taki antyinternetowy, jest też trochę starszej daty już. No offense, tato. <laughs> Ale jest zajebistym ziomkiem i bardzo go kocham. I kocham też swoją mamę, więc jeżeli to oglądacie, pozdro. Nie chciałem, żeby było wam przykro.